Siema, witajcie w nowym odcinku z prawdziwego życia i dzisiaj będziemy musieli przeżyć ileś tam na tym kole, co jest tutaj z trawy, a moim celem jest znalezienie klucza, co tam leży na stole. No i dozwolone jest na przykład podbudowywanie się. Ja tu na przykład dostałem jakąś, zapakowałem sobie jakąś tam torebkę, co mi pomoże. No i no. Też w ogóle mam tu hamak. Dałem sobie tu hamak. A więc no mam nadzieję, że się tam dostanę. No i no, możemy już chyba przechodzić do odcinka. Dobra widzowie, po prostu celem to nie mogę dotknąć trawy nogami. No chyba, że to jest jakaś trawa na przykład, ale poza, po prostu poza tym kołem. No i no, nie mogę nogą dotknąć trawy, tylko mogę na rzeczach się przemieszczać. Aż muszę znaleźć klucz, a więc ja najpierw sobie bym sobie spakował tą torebkę. Czy jak to tam? Dobra. Mamy tu kulkę. Dobra, może mi chyba pomóc. Wiatrak. W sumie nie wiem, czy może mi pomóc jeszcze. I ate my monka. W sensie tam było. I ate my monka. Dobra. Jeszcze bomber. Nie wiem, czy go pamiętacie z poprzedniego odcinka, to sam zapakowałem. No więc... Oj. Nie, nie najlepiej on wygląda. Kurde. No dobra, nieraz upadł. A więc... Pierwsze, co bym zrobił, to chyba się podbudował właśnie tą torebą. Torebką w sensie. Dobra. Zrobimy w sumie jeszcze taki mostek z tego. Bomber to w sumie nie wiem, po co mi jest. Dobra. Bomber, nie wiem w sumie po co mi bomber, dobra, to będzie nasz kolega, co będzie nam towarzyszył. Możecie bombera pamiętać z poprzedniego odcinka. O, to jest w ogóle mój kot. I nie idź do wiatraka. Może on mi pomoże się wydostać. Ale wątpię. Ej, pomożesz mi się wydostać? No chyba nie. Dobra, Bomber to jest mój kolega. Też kotek, więc no. I co on robi? Co on robi? Dobra. Więc, dobra. I nie, ja się boję, że jak ja pójdę po tym i made my monkę, to wdepnę na trawkę.
Nie, dobra. Nie wiem w sumie, jak się stąd wydostaniemy. Ale mam taki plan, że nadepnę na torebkę, potem na Monkiego, potem tą torebkę przyprowadzę tutaj i będę się tak podbudowywać. Ale w sumie nie wiem, bo mojej Monkę może znajdziemy coś bardziej, na czym można zmieścić nogę lepiej. Więc no. Dobra. Yy. I co możemy sobie teraz zrobić? W sumie <laughs> to nie jest w sumie określony czas, to my decydujemy. Czy stąd wydostaniemy, ale no chyba coś bardziej znaleźć, na co można bardziej nadepnąć. Na bombera chyba na pewno, nie? Dobra, przynajmniej mamy hamak. I ta piłka by się przydała. I miałeś mi pomóc. Uciekłaś. Dobra. Chyba, że jakoś pójdę po tą piłkę. Chociaż to by było... Dobra, robię to. Widzowie, widzowie, robię to, robię to po prostu, robię, robię. Tylko trzeba jeszcze wziąć więc Majmonkiego. Dobra. Yy. I co on robi? A jego już nie ma. Dobra. Ej, to nawet działa. Jezu, się chwieje. Dobra, to nawet działa. Ta piłka by się w sumie bardziej przydała. O nie! Przegrałem. W ogóle nie no, zapomniałem wam powiedzieć, że jeszcze mam dwie próby. Ostatnie dwie próby. To już będziemy musieli zakończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że dostaniemy się do klucza. I chociaż ta piłka by się chyba bardziej przydała. A teraz nie wiem, jak to wziąć. Ja zrobiłem teraz mega głupią rzecz. Widzowie. Chociaż nie wiem w sumie, czy stracić kolejną szansę i pobiec po te rzeczy. Hmm.
Dobra, jeszcze został wiatrak i bomber. O, i patyk. Dobra. Możemy to wziąć w sumie. Dobra, widzowie. Teraz spróbujmy wziąć Man Monkiego. No, najbardziej by się torebka przydała, ale no jakoś to muszę zrobić, no. Dobra, może patykiem się tam przemieszczę, ale on jest tak chudy, że no. Dobra. Ja nic nie zrobiłam. Ju, uh, co to było, co to było, co to było? Dobra. I czekajcie, mnie zasłonię, dobra. Teraz. Nie, to będzie zbyt ryzykowne już. Tego nie robię. Tylko teraz nie dostanie mi Monkiego, widzowie. Żeby było trochę głupie, ale mogę go sobie wziąć na rękach. Tylko czekajcie, co tu można było zrobić? Nie wiem. Dobra, może się tam serio przetransportuję. I potem ją może wyciągnę jakąś patykiem przyciągnę. Dobra. Dobra. Piłka jest tam. Już nie jest daleko. No, najgorzej się budować Monki. Dobra, jedna szansa, jedna szansa, jedna szansa. Musimy zakończyć ten odcinek. I tym bardziej jak co osiągnę, to dostanę jeszcze bardziej <laughs> szansa, więcej szans dostanę. Dobra. Chodź, chodź, please, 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 chodź, chodź. Dobra, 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 dobra. Jest, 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 jest. Ja chociaż trochę bez sensu jest ta piłka. W sumie, bo mi chyba się... Chociaż mam jeszcze drugie życie. Mam już dwa życia. Za ten czyn. Nie, bym musiał być jakimś cyrkowcem. To jednak nie był dobry pomysł, widzowie. Nie tak fatalny. Dobra, <laughs> mam już jedno życie, widzowie. Trzeba uważać. Dobra. Chodź, Mankis. Mankis, chodź.
Dobra. Jest. Dobra, teraz może już jak tak umiem się przemieszczać mankisem i tym, no to może zrobię sobie taki mościk ze wszystkich rzeczy, których mam. Dobra, może nie wszystkich, ale wszystkie ci się przydadzą. Mam w sumie jedno życie. Yy, więc no, jak z-, zdobędę ten klucz, to po prostu wygram. O dobra, mam taktykę, mam taktykę. Mam taktykę. Badel wyrzućmy. Na tych dwóch rzeczach teraz. Na smaki trzeba tutaj dać, żeby taki most. Dobra. Dobra. Teraz mogę tutaj się już przemieścić. Razem z tym. Dobra. Jest. Dobra. Hmm. Dobra, jak zostawicie suba i lajka, to będę miał dodatkowe życie. Ej, dobra, chyba ktoś zostawił. Dobra, więc teraz możemy... Już mamy dwa życia, bo ktoś pewnie zostawił lajka albo suba. Dobra. No niewiele zostało, widzowie. Dobra. Ej, dobra, tak niewiele zostało tego. Dobra, do piłki było bliżej. Dobra, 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 dobra. Tam jest ten kluczek coś. Co już wam mówiłem od początku chyba. Dobra, teraz to. Dobra. To tutaj, to tutaj, to tutaj. To tutaj, dobra. Teraz najgorsze będzie schodzenie z górki w sumie. W ogóle to jest piasek mega. Dobra. Już mało trochę zostało.
Dobra. To górka. Jest trochę stroma taka. Łąki sobie bierzemy. Tu sobie budujemy. Dobra. Jest, Jezus. Bo jak się już dotrę na tę kostkę, to to w sumie nie jest trawa. Więc jak będę na tej kostce, to <laughs> mogę na niej spokojnie być. Więc no, mogę już klucz z blatu wziąć. Się nie tam z blatu, <laughs> nie wiem, jak to się nazywa. Dobra, widzowie. Tak sobie robimy już szybko, szybko, szybko. Speedrun, speedrun, speedrun. Dobra. Dobra, skoczymy. Dobra, widzowie. Klucz już jest. Wygraliśmy, widzowie. Jej. Teraz pa.